No, szybko.
Bo i furii nie ma.
No, fajnie. To ja odpalę. No, tak. Nie teraz, fajnie.
Wiecie co? Chyba dopiero teraz mi się włączyło nagrywanie, ale dobra, nieważne. Także jeszcze raz witamy was bardzo serdecznie z tej strony Cezarus i Fragless and Tyranus. Niestety oczywiście jestem głupi i coś nie zadziałało, jak włączałem.
A po co ty się drugi raz witasz?
Albo nie wiem, co się stało.
To sam się nagrywa.
No jest, tak.
Bo kliknąłem F9, czyli guzik, który mam nagrywać, ale teraz patrzę.
Nie, mam taką.
Ej, no mam na niebiesko. Fuck, co się dzieje? Nie nagrywałem tego.
Tak.
A także gadałem i bez sensu i <laughs> do siebie.
Ale to
No i do moich współtowarzyszy.
Odpalcie latarki.
Ale no już odpaliłem.
No ja mam odpaloną.
Ja nie widzę tego.
Też.
No bo wciśnij T.
Dziwne.
Oj, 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 przepraszam panią, że pani łeb odrąbałem.
Ale nie, waszych latarek nie widzę.
Mówmy to.
Może ktoś mnie nie bić?
<laughs> A może nie? A.
Jeszcze jeden.
I jeszcze raz. Fuck.
On jest tutaj. Stoi tu gdzieś.
On jest na górze chyba.
A no.
Mam baterię z tego komputera.
Oceanic Flight 1012. All engines are out. Repeat, all engines are out. Ground control, do you read? We're making
Samolot leci. Yeah! A on jest też, ten samolot też jest pełen zombiaków, czy... A ja jestem ciekaw, skąd te zombiaki się wzięły. A, taka moja droga.
Nie wiem.
Ta gra już swoje ma.
I knew you could do it. Hang tight, okay? We're coming right now. Everybody pack up. We're on our way. Watch the road. We'll be there soon.
A, zaraz przyjdą do nas. Aha, wjechał na beczkę, lol.
Blondynka.
Haha, murzy.
Life Guard. Koksu.
Skąd on już tu się pojawił?
Bo to jest koks, zapomniałeś?
On ma tasak fajny, lepszy.
Ja też go mam.
Ale ty masz któryś tam level.
Tasak lovely, lovely.
Wojownik.
O, jest sklepikarz. Tylko gdzie? Na dole.
Come and see what you can do.
Dererem, dererem.
Look, are you hearing me?
Hank, słyszysz mnie?
Hey, wait a sec.
Nie.
I heard this scourge came from outer space.
Wayne Rooney.
An alien infection is what it is.
Handluj. Wow, ten, co tu masz? Buława. Maczeta. Wziął maczetę, ale...
Ale nie mam maczety.
Typowy młotek.
Co?
Ale co to za maczeta? Jaki ma ten kolor?
Ale co kolor? Nie.
No ta maczeta.
Ale no jaki kolor ma mieć? No normalny. Nie rozumiem cię.
Biały?
No biały.
A, no to mów. Bo są tutaj zielone i niebieskie itemy.
No widzę właśnie teraz.
Ja mam zielony i niebieski właśnie.
Ja też. Ten obezwładniający młotek stolarski na przykład.
Wytrzymały tasak kuchenny. Mogę sobie go kupić. Za 2000.
Ja mam tylko 400 kasy.
Ja 1600.
A mogę posprzedawać to coś. Tu mam jakiś...
Lol, on ma 160 obrażeń. Ale poziom szósty. A mam poziom szósty, to go kupię.
Zardzewiała rura. Magnes nam się kajtek przyda? Czy nie? O, mam akumulator.
Nie wiem w sumie.
Mam dwa telefony.
Ja kupiłem maczetę, cicho. Będzie rozpierdziel.
Kupiłeś maczetę? Też sobie kupię.
Ej, dobra, mi potrzebne jest jeszcze tylko 100 dolarów i będę mieć tasak, który 160 obrażeń ma.
An alien infection is what it is.
Jest tu jakieś coś do ulepszenia? Ten stół?
Tak jest.
Gdzie?
Tutaj. Przy mnie.
Came down on a goddamn meteor.
Idę. A, tutaj.
Dobra, jeszcze w questy trzeba wbić.
No. Ale ulepsz.
Okej. Dobra, mam jakiś slot dodatkowy?
No.
Nie. A jeszcze.
Dobra, gdzie idziemy?
Poczekaj zaraz.
Mam maczetę, haha. Nie, jakieś poboczne możemy porobić. O, pod samochód.
A jak się zmienia broń? Ej.
Co?
Co?
Jak się zmienia broń? Bo mam...
Kółko przytrzymaj.
Od myszy, nie?
Aha, dobra.
Bo to jest, mi się to nie podoba, bo kółko przez to łatwo się psuje.
Dobra, robimy ten samochód. Chodźcie.
Tak? Dobra, to tutaj Hanka.
The sooner you find what I need, the sooner you get behind
Ale ja już wziąłem quest.
A czemu nie widzę, jak gdzie iść?
the wheel of this bitch.
Im szybciej przyniesiesz co?
Bo musimy znaleźć tę część.
Jeszcze raz, nie zdążyłem. Co wzięliście? Gdzie wy jesteście już tam?
No kłammy, robimy misję.
Ale gdzie wy jesteście? Ej.
The sooner you find what I need, the sooner you get behind the wheel.
Część samochodowa.
Masz zagadkę.
No.
Ile tego potrzebujemy? Zaraz przeczytam.
Nie, już to starczy, trzeba mu odnieść.
Ale jak wy się stąd wydostaliście?
No bramą.
Aha. Bo ona, ja patrzyłem, ona jest zamknięta. Myślałem, że nie można wyjść.
Ona się otwiera.
No wiesz, my żyjemy w czasach, gdzie bramy są automatyczne niektóre.
No, tak.
No i co dałem mu już?
A ona ma kółka.
Zaraz.
No i trzeba chyba inne.
Dobra. Dobra, to co, idziemy?
Trzeba...
No weź jakiegoś questa, nie wiem, z częściami samochodowymi czy coś.
No musimy cztery znaleźć.
A co 4?
Piszę w misji. No części samochodowe.
Aha. Teraz chodź.
Wyruszamy na wycieczkę. Bierzemy murzynów w teczkę.
<laughs> Już zabraliście z tego samochodu?
Tak.
A bo to po samochodach trzeba szperać.
Czy tam jest następny?
Aha.
O, a po czym?
Już dwa widzę.
I zombiaczka. Cześć.
Oj, zombie. Dobra, jedną mam.
Chodzia. Chodzia. Oj.
Też masz maczety gnoju.
No kupiłem sobie, no co? Co, znalazłeś coś?
Też mam. Tak, mam jedną już. Tutaj drugą, trzecią oddaliśmy, jeszcze jedna.
Oj, główka odpadła.
Oj, złamanie.
Oj, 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 to przykre. O!
Oj, chyba coś zepsułem w tym samochodzie.
Uszkodzony nóż nurkowy. Oj, nic się nie stało. To się wyklepie.
Powinno być tak, że jak...
A tu jest zbir, ojej.
Dostał. O, ale dostałem.
Wow. Ja też.
Idę.
Ja też sobie.
Dawaj tam pięści.
No i
No
Ja go tam z
gdzie to jest?
i tu ostatnia część.
pięści.
Dobra, tu jest też quest.
Co, idziemy?
Wracamy.
Ej, tu jest coś, chodźcie.
Idę. Niosę beczkę. Czy to jest...
Czy to nie czasem ta 20?
Może i tak.
A, za pierwszym razem wyważyłem.
No przejdź.
Się napiję i zregeneruję życie. Co wy macie tutaj?
Nie wiem, Daniel.
No daj, otwórz.
No już. A tu nic nie ma.
Kajtek nie umie otworzyć.
No tam jest.
Dobra, idziemy dalej. Ja tam się biję na gołe pięści. Leżeć na ziemi. Masz po ryju.
O, a tu samochód jest, ha, ha, ha.
Ja wyżywam się na zombiakach. Dobra, to co? Idziemy? Wracamy z powrotem?
A tu jest samochód.
No tu są dwa jakieś.
O, chodźcie, jedziemy samochodem.
Już, poczekajcie.
Ja tu trzeba pomóc.
Nie pomagamy, jedziemy samochodem.
No pomóżmy jej.
Ja tu coś...
Gdzie ta ziomalka jest?
On krwawi, możesz mi pomóc?
A ja muszę alkohol zbierać.
Nam.
Na koktajle Mołotowa.
Złapał tego wirusa. Znowu widać po nogach. Co mu mamy pomóc?
Telefon w śmietniku, lol.
Krwawy Walentyn.
Dobra, musimy ją zawieźć, chodźcie.
To jakiś
Ja chcę iść na pakę.
Ja też.
czerwony. Aha, bo tu... Aha, mamy chronić teraz tego domu.
Kto kieruje Cezary?
Tego domu mamy chronić chyba.
Nie.
A i tam jest zombiak. Ja idę go załatwić.
Mamy ją zawieźć.
No to czemu ona nie wsiada do samochodu?
Trzeba ją podwieźć. Trzeba obok niej być.
Bo ten samochód Kajtek nie działa.
Upadł.
A ty masz, ty prowadzisz. No chodź. Tak, wjedź do domu.
Zabiłem zombie.
Chodź, musisz tu podejść.
Co mam podejść? Czekaj.
O, no wsiada. No nie, wychodź stąd, zajmujesz jej miejsce.
Aha, fajnie. Dobra.
No ty jesteś czarny, Czarek, o Boże.
No.
Czarnuchy z tyłu siedzą.
Ty te... <laughs> Dzięki.
<laughs>
Ja wolę z Fraglesem posiedzieć. Yo, nyga.
Jo, jo. Ale masz wary obciągary.
No zarap... No, no dawaj, dawaj ten beat, zarapuj coś, raperze.
Nie.
Moja kariera zaczęła się 2 dni temu, kiedy wpierdalałem słoik dżemu.
I dżemu.
Gdzie ty jedziesz?
A gdzie mamy jechać?
<laughs> W drugą
Tam na
No na
stronę.
górę? Do tej latarni na górze?
No. Tak.
No. Patrz, zombiak. Ojdź.
Już.
No, biedactwo.
Biedactwo zostało przejechane.
Czekaj, sprawdzę na mapie.
No
Ano,
No dobrze
cześć.
mamy tam.
jedziesz. O, tam jest reklama jakiegoś... Cia. Tak, autobus, ała.
Au.
Oj, oj, oj.
No i szybko poszło.
Ja sobie chcę w coś...
Jedzie z nami!
O.
<laughs> Pasażer na gapę.
Mam 4. Ej, a weź, masz alkohol, Czarek, Kajtek?
Nie.
Nie.
No to szkoda, fajnie się jeździ albo chodzi.
<laughs> Po pijaku.
No. Ja już jeździłem z Dawidem po pijaku.
Ała.
<laughs> Oj, wy niedobrzy. Szkoda, że policji.
My za tą barierkę wylecieliśmy samochodem.
<laughs> Lol. To nieźle.
No.
No i co? Koniec.
Handlarz.
Where the hell did I put that? When we left Sinamoi, you looked like Jesus.
Co on tu ma?
Anyway, you better go see to James.
Obezwładniający klucz nastawny, pewny młotek stolarski.
I'm sure he'll be surprised as hell to see you're still alive and kicking.
Średnia apteczka.
On ma fajne rzeczy na sprzedaż.
Na mnie nie stać, jestem biedny.
Nie.
Follow me, I'll take you to James.
O, tamten miał lepsze, bo miał ten fajny tasak.
I'm sure he'll be glad to see you're still alive.
Rozwalę nam samochód.
O, ono nam da nóż podwójny.
I love surprises.
Duży gwóźdź.
Dobra, jaką misję teraz robimy? Gdzie wy idziecie?
Ojej.
Tam na razie nic nie mamy.
Tutaj patrzę, co jest.
Ja idę naprawić sobie.
O jest, a właśnie, że jest.
Stephen is looking for me? Oh, I wish he had come with us.
O, tu nie możesz.
I'm worried about him.
O, możemy zrobić quest na warsztat.
James is at the top of the lighthouse.
Tam jest masa rzeczy różnych.
Go see him.
Could you please tell him that if you see him?
Ja już wziąłem questa.
Ale od kogo?
That I miss him and I wish he were here with me right now.
Jakiejś ziomalki. Co ją jej facet szukał.
Boże.
Mamy znaleźć Stevena.
Na górze. Na górze on jest.
Gdzie na górze? Aha, ja chyba to pamiętam. Jak kiedyś grałem u Kajetona.
No, oczekiwanie na innych graczy.
Gdzie ty jesteś?
Ja wsiadam do samochodu.
Na górze latarni.
A, tam, dobra.
Dawajcie.
Gdzie?
Ja już jadę.
No gdzie wy jesteście?
Ja już jadę.
No na górę musicie wejść.
Po co na górę?
No bo tu jest quest.
Właśnie nie, quest jest... Dobra, ja jadę do questa, nie to nie.
<laughs> Dziadek!
Nara! Ała.
Chodź do nas!
No chyba to wam quest, no chodźcie, kurde, kropki mi wskazują na GPS-ie, gdzie mam jechać.
Tu jest quest.
Gdzie, Jezus Maria.
Jaki to jest nieogar.
Czekamy na ciebie.
No dobra, jadę do was, niech wam będzie.
A.
Cześć, przyjechałem do was.
No i chodź na górę latarni. No level up.
Wy to macie inne questy, ja mam inny quest.
Jak ja tam mam wejść?
No są takie drzwi.
O Boże, tu jest dużo drzwi, Kajtek.
To zaraz zejdę i ci wskażę drogę.
Dobra, już, już, mam.
No teraz ja. Dobra. No i co?
I'm approaching the location where I'm to meet my informant.
I'm James. You don't know me, but I
Ten pewnie nie wie, gdzie są te drzwi.
I must say, everything
Dobrze.
To jak ja już jestem z wami?
seems oddly quiet, deserted.
U góry, co wy chcecie?
Musimy pomóc
Need to talk.
I'm a little concerned that my informant has been
ludziom wokół latarni morskiej. Bierzemy tego Trevora.
Like Sinamoi and his crew were.
exposed. I hope he's all right. The door appears to be ajar.
Przynieść 4 flary z wraków na brzegu, tak.
Mr. Anomo?
Idziemy, zeskakujemy stąd, nie da się.
Hello? Anyone here?
Idziemy.
Jesus.
Drogę.
Oh my God.
Na przygodę.
There's blood everywhere.
Ku przygodzie! W drogę! Ja prowadzę.
W drogę.
Pamiętam tą misję.
I don't see a body, though.
No nie, no i czemu do tyłu?
Mr. Anomo?
A gdzie wy idziecie? Tu mamy.
What the hell?
No ja wychodzę.
Jesus Christ! Oh my God!
Co się tam gryzie w tym? Gdzie wy poszliście? Gdzie wy tam jesteście?
God, whoever that was,
No, robimy questa.
Pesto?
I think I just killed her.
Dobre pesto jest.
Bashed her head in with a fucking lamp.
Dajcie.
No i młotek mi się rozdupcył.
She was out of her mind. She tried to bite me, for Christ's sake.
Złamanie. Oj.
She must have been 70 years old.
Okay.
Patrz, nowy poziom.
Ja myślałem, że zamiast szwendacz pisze szwagier.
<laughs> Szwagier. Dobre określenie. Szwagier.
Tam jeden się kręci.
Dół.
O, na hita poszedł.
Ja idę do Tyranusa. Małego Rusa.
Prusa.
Rus. Tyranus, mały Rus. O zombie. Ja, są. No kurde, no czemu dostałem, no oż ty.
Aha, jak poleciał.
Nie, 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 nie. No czemu mi go zabiłeś? A masz w dupę. Kurde, przewróciłeś mnie, pedale.
Dawaj, klepiemy go w dupę.
Ej, goni cię zombiak.
Nie?
Dobra, już nic. Bendy Holiday Resort.
Dobra, w dół.
Holiday? A wiecie, że... No dobra. Bo mnie na GPS-ie w inną stronę pokazuje ten, gdzie jest quest, ale dobra.
Ale my już się przekonaliśmy, że twój GPS jest dziwny.
Okej, kolejny poziom.
Nie, po prostu ja wziąłem innego questa i dlatego. Hehe.
Ja
No. Następny, kurde. I co ja mam? Tak, i zombie zabije.
Ej, ja z tego noża mam na hita wszystko. Lol.
Ech.
Ale on się szybko trochę psuje.
Jestem, ale zaraz mam kolację.
O, jakie to jest to smacznego. Tylko, kurde, to jak będziesz miał kolację, to wtedy skończymy.
Ej, tam idą.
Gdzie? Są nasi kochani. Czekaj. Zrobimy sałatkę.
Ja zaraz padnę. Czemu mnie zostawiliście samego?
Bo ja robię sałatkę na kolację.
Wszedłem do jaskini, a tam 10 zombiaków. Zobacz, ile tu trupów jest.
No na mnie też tu się. Czy mam już kasę? Jest, dobra, stać mnie na ten tasak.
Czemu mi się szał nie ładuje? Wam się ładuje?
Ja mam naładowany.
Ja nie mam szału.
Kwipunek. A, mam teraz 3, dobra.
O, dobra, mam już szał.
No, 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 moja beczka. Czekajcie, muszę wejść.
O, ja BM. A tu jest zbir.
Umiejętność.
Oj, a ja padłem, ojej. Ale mam levela.
Lecę do was. Czemu, Kajtek, już zginąłeś?
No bo ze zbirem walczyłem solo. Lecę, bo...
Ej, what the fuck?
Jakaś ziomalka cię zaczęła bić, ja ją zabiłem.
Lecę,
No co mnie bijesz, ty?
Chodź, ale spokojnie.
Niedobry ty.
Ma dezodorant miał. Lol.
<laughs> Widzę, podniesiono obiekt dezodorant.
Dobra, mam jedną fladę.
O jest, zepsuty kij baseballowy.
Zbierajcie fladę.
Oj, potknął się.
Tu jest zbir, chodźcie na niego.
Tak, dobra, czekaj.
Prawda, wziąłem całą ma łapę. Drugą, dobra, dwóch nie
Czemu nie mogę wystawić beczki? Uuu!
Dobra, flady zbierać.
Wybuchła. Się jakieś rozwaliło. Skrzynia.
Oddamy tego questa i kończymy chyba, nie?
No.
Tak, tak mi też się tak wydaje.
Ja jeszcze sobie kupię tego itema.
Tą flada, ostatnia.
No, chwila.
Już masz wszystko?
Tak, wracamy.
Okej.
Akurat mam kolację. O ja, ale długo będziemy wchodzić na...
Czekajcie, ja się napawam tym widokiem. Teraz możemy zachrzaniać dalej. Ku zagładzie zombie. Jo.
Tak, tu zakładzie.
Która jest w ogóle godzina? 20 p. To już mi się nie chce grać w nic innego.
Długo. No, już kończymy.
Jakiegoś ziomka z plecakiem załatwiłem.
Wiem, widziałem.
Turystę. Niedzielny turysta.
Dziel. Torkowy.
No nie blokuj mnie ty. Murzynku.
Ty, murzyn, nie, tam na za dużo sobie nie pozwalaj, tak? Jak dostaniesz kopa, to
O, kolejny.
szwenda. Nie dmuchaj.
To se dziwnie dyszy. Wasza też?
Nie słychać cię.
Cały czas jest.
Słabo cię słychać.
Kupa.
Twoja.
Ja to wsadziłem do cholery.
Gotta be around here somewhere. Where the hell did I put that?
Dobra. Oddałem questa już.
It's gotta be around here.
No, dostałem.
Tak, dobra.
Młotek tu jest. Weźcie ten młotek i kończymy. U niego jest dobro.
No ja jestem jeszcze na dole, ale okej.
No, już mam 4 miejsca na ten.
Okay. Jaki młotek?
With your help, we're gonna get this
Gdzie? Ja też chcę młotek.
No u tego kolesia, u naszego zleceniodawcy tu.
lighthouse up and running in no time.
A tu. Dzięki, dzięki ziomek za młotek.
No jest, dobra,
Buty.
We could really use your
10.
No.
level już mi wbił.
Już 10 masz?
Wow, to nie.
No, bo ja tu sobie nie poszedłem po questa, tylko teraz na zombiaki poszedłem.
With your help, we're gonna get this lighthouse up and running in no time.
No dobra, to Cezary.
Bo my się będziemy z wami żegnać.
Cześć.
Ze mną był Tyranus i Fragless.
Goodbye.
Cześć.
Kretyn.
<laughs> Na razie, do zobaczenia. Pa, pa.
Chędoszcie się.